Widzowie, teraz to ja otworzyłem nowy kanał, jeszcze nic nie ma, co nie, co nie. Ale tak to czekajcie, teraz wbiję na mój normalny kanał, czekajcie. Jeszcze, jeszcze trochę podgłośnię, okej. I... I widzowie, wiem, że widzicie Fortnite'a, co nie? I pod tym filmem dam wam, dam, daję wam i na tym moim, gdzie mam czterdzieści subów, kanale będę tylko jakieś ciekawostki z Fortnite, czasem gry, a na tym Ety Bałwanek będę dawał różne filmy. A teraz dam wam pod tym filmem, yy, pod koniec filmu tego dam jakby, yy, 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 tak jak, że ten film się pojawi po prostu. Ten kanał. I ja się z wami żegnam takim czymś. Poklaszczę wam do mikrofonu. To nie, że walę konia, tylko klaszczę do mikra. I no i do widzenia.